Człowieku, łańcuch mi się zaciera.
Hyc! O! K***a spadła! K***a spadła! Powtarzam, k***a spadła!
I ostatni raz.
Dojedziemy, pojazd.
O, powiem ci, że raz, raz tu skoczyliśmy, bo afera. Ale tu afery nie ma! U What the hell?
No. Duś, duś!
Duś!
Ej, dobra!
Wy...
Wy... jeszcze! Aha.
No i tyle. Awki.
Nie wiem, ile było za boksa.
Wszystko.
O, smacznego.
Dzięki, dzięki.
Zaj się jeszcze.
Ale przepraszam, trochę kultury.
Ale kultury trochę.
No, co tam?
Do pracowników.
E, w Megamolu.
O, poczekaj, chodź Andrzej jeszcze do kuchni.
Tak, w Megamolu?
No.
No, w Megamolu.
Je... Dostępny dziś.
No, dobra.
Się musisz... Musisz... Oj. Nawet jak będę w tą stronę? O, traf mnie szybko.
Nie, wypuśćcie mnie stąd, bo zwariuję. Duszno, kur... tu jest. Uchyl okienka, duszno.
A, a ty masz...
No. Aha.
No ty nie masz już.
Oj, teraz działa. Tylko zderam jointa jeszcze.
Wciągam się.
Andrzej, jak se radzić tam na górze?
Bardzo dobrze, bardzo dobrze, rozpraszaliśmy policjantów. Wie...
W razie czego będzie Entity jak... O. Mocne.
Ja p*** do mnie przyleciał. Ty, nagrzana już tu, na miejscu. Dara.
Zawsze marzyłem, żeby to z tobą zrobić. Tutaj. Ja p*** nie dam rady w tą grę grać już więcej.
No. Także to jest moja niespodzianka, którą tak bardzo chciałam ci pokazać dzisiaj.
Czego tu benzyna leci z tego auta? A, faktycznie benzyna. To lipa. To chowam je. Chowaj, chowaj. Zbyt uszkodzony silnik. Dalej, panowie.
Dobra, Pinki, słuchaj, masz więcej jak nigdy.
Yo, na pewno?
Za, dawaj na kowboja.
O! Dobra, nie, nie, nie przepalam, nie przepalam.
Dobra.
O, o, k***a, fajnie było w, w głowie, to było fajnie, ale potem dali.
Je, nie,
O, cześć, dobry.
Czekaj, czekaj, czekaj.
Cześć, cześć.
Oje, co się dzieje?
Aha.
Ała!
O Jezus, przepraszam. Przepraszam, poniosło mnie, poniosło mnie, poniosło mnie.
Co jest?
Jezus Maria. Aha! A i teraz będzie na mnie, ja pier... Andrzej. Ja pier... nie chciałem. No właśnie mało mamy, miał to bym ci pożyczył.
Dalej? Yeah.
Dobra, jakbym ci pomógł?
Yeah.
Mm, a jak?
Jak?
Ale jak masz pomóc mi, to też Andrzejkowi. sto tysięcy, nie wiem, czy to warte, no a co, jak masz pomóc?
No. No.
No podej, podejdę w kosę jednej i drugiej i bierzcie póki ciepłe.
Nie, tak to nie.
Dobry pomysł.
To mogę jeszcze pigułkę <laughs> wpier...
Nie, tak nie, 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 no gdzie?
Dobra, no to, to, <laughs> no to, <laughs> to ja może ten, pójdę, ta, trzymajcie się.
Słuchaj Andrzej, bo ja o dwudziestej trzydzieści.
Ja się w martwiaka nie pakuję. Tak mocno do lewej.
No właśnie, Koła do lewej to jest butla.
Nie, nie, nie. O.
I dobrze wam idzie? Dobrze wam idzie?
Tak, tak.
Stój, stój.
Co ty robisz? No i już teraz tam nie wychodzisz.
Kto tam wszedł? O, dawaj tego go, to szponciciel? Szponciciel, chodź tu na dół szybko!
Dachu spadł.
No próbuj.
Pani sięga.
Ale jaką ma maskę? Skąd ma taką maskę?
Szponciciel, dawaj na dół!
Wifon. Ja jestem Wifon. Halo.
Wyciągnęłam, wyciągnęłam, wyciągnęłam.
Siema, siema szponciciel, co to za maska?
Włóż mi tą lufę do buzi.
Wifon.
Wifon?
No.
Misia samisia, ja p***ole. Aha, ja myślałem, że to jest
Ej, misia samisia.
Kisza, ale się wymyśliła.
Budy?
A ty co?
Co?
Kiszunia, Adrian...
Olej, teraz dałaś czadu, ja
się? A nie ma takiego skrótu dla kiszy.
Już nie może mój towar przysypiać tego wszystkiego. Oj, ruro. <laughs> Ruro.
Jaka rura? Też się, weź się nie denerwuj, chmielarz.
Słuchaj, film trwał z piętnaście minut ogólnie, no i była taka blondynka, nawet ładnie wyglądała, ale taka pod pięćdziesiątkę była, coś w twoim wieku. No i teraz tak.
Słucham.
No, leżysz to leż, nie się odzywasz.
Ty, bezcze- a ty siedzisz, to siedź. Zaraz wilka dostaniesz, to zobaczysz.
No.
O, ładne!
Fajnie?
O,
Ej, zajebiste!
Jak to?
Ej, czemu tak mówisz? Mega ładne.
Większego nie widziałam.
Babcia jest zazdrosna.
Do poprawki!
Babci się...
Bez dyskusji!
Nie no,
Bez dyskusji!
Wiesz, co babcia mi kazała?
Wiesz, co mi kazała?
No, no, no.
W niebezpiecznym miejscu zrobić...
Ja.
Daj dyskusji!
Tam, w górę, tam!
Babka!
Say bang bang.
Pysikala!
J O P E N T Y sześćdziesiąt dziewięć.
Pysikala!
pięć złotych. Siema, powiesz, ze znowu do roboty, a robota niebezpieczna.
Robota, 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 nie, co, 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 co?
Zadzwoń dzwonkiem, potem jak ktoś na pewno przyjedzie.
Pysikalo! Byłaś Pysikala! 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 Pysikala!
Com musisz to zaśpiewać jej.
Dobra, to możemy to zrobić w trójkę, możemy to zrobić w trójkę. Całuję cię w... Czego?
No gdzie ty jesteś?
Gdzie?
No chodź.
Gdzie ja jestem, co?
No Chodź tu, bo my...
Będzie mieszanka, będzie mieszanka, będzie przekmina. Roz... Zniszczyłaś nam P R na ośce i będzie przekmina.
Rozumiesz, że P Z P N nawet się do tym dowiedział, Cezary?
P Z P N wysyła do na maile, na mail kontaktowy, klubowy, kur... sobie coś pomyślałaś. Co ty, na, nasze logo... Na...
O, czy się po historię z matematyką? To nie jest kur... szkoła!
Dobra.
To nie jest szkoła!
Rożku za sto złotych, kłaniał się, kochanie. I spam syreny na czat poproszę. Też.
O. O.
Sk- nie dawaj ten towar.
Dokładnie, wyciągaj to wszystko na ziemię.
No to to cię przeszukuję. Towar. Nie żartuj ze mnie. Towar.
Proszę. O cię.
Do widzenia. I tak pewnie z połowę dał.
No nie no, wszystko dałem.
I grzeczny bądź.